Witam Was, kochani. Teraz ogarniam balkon. Miałem o 6:10 piękny kurs. 9:30, 9:25 już byłem tutaj w domu. Ale tak spojrzałem na balkon i zauważyłem, że trzeba go odrdzewić, taki parapecik przed szybami. I tam taką płytę trzeba włożyć solidnie, tak porządnie. Poprosić fachowców, żeby to zrobili. Ale przede wszystkim trzeba to odrdzewić i pomalować. Nie wiedziałem, że tam tak to wygląda. Dopiero teraz tak spojrzałem. O, zapomniało się trochę o balkonie. No dobra. Bo teraz pokój gościnny. Tak bardzo się nie interesowałem pokojem gościnnym, a jednak wymagał zainteresowania większego, niż myślałem. No tak to jest. Trzeba wszystko dbać, żeby było ładnie, pięknie, idealnie. Na wszystko trzeba zwracać uwagę, na wszystko trzeba mieć na oku. Nie można zapominać o niczym, nie? No, że trzeba sobie ustawić w komputerze dbanie o wszystko, łącznie i o balkon. Bo się skupiłem tylko praktycznie nad dwoma rzeczami i piwnicy, ale nie wziąłem pod uwagę, że na balkonie też musi być idealnie. Tak po prostu mi jakoś, no nie wiem, nie był w punkcie uwagi. Teraz po prostu w programie będzie balkon też, będzie przypominanie, że i balkon też. <laughs> Trzeba od czasu do czasu przejrzeć, sprawdzić, odrdzewić teraz, no. No dobra, hejka.